Wyobraź sobie, że masz siedemdziesiąt dwa lata. Przez ostatnie czterdzieści pięć lat pracowałeś, złożyłeś swoje składki, wierzyłeś w system, każdy miesiąc sprawdzałeś swoje konto w ZUS, liczyłeś na to, że emerytura będzie godna, że zdołasz w niej żyć. A teraz, tuż przed końcem roku, przychodzi do ciebie pismo, pismo, które zmienia wszystko. Czytasz je i nie wierzysz własnym oczom. Nowe zasady waloryzacji, nowe obliczenia, nowe daty wypłat. Pytasz siebie, czy to dobrze dla mnie? Czy stracę pieniądze? Czy ktoś o mnie pomyślał? Dziś odpowiadamy na wszystkie te pytania. Cześć, witaj na kanale, gdzie każdego miesiąca rozmawiamy o tym, co naprawdę ważne dla ciebie, o emeryturach, świadczeniach i zmianach w ZUS. Jestem tutaj dlatego, że wiem, że informacje o zmianach w systemie emerytalnym mogą być mylące. Nikt nie wyjaśnia tego w prosty sposób. Wszyscy mówią za szybko, używają słów, których nie rozumiesz. Dzisiaj wszystko ci wyjaśnię. Krok po kroku, tak aby było jasne i zrozumiałe. Zatem, co się faktycznie zdarzyło? Od grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, dokładnie od pierwszego grudnia, ZUS wprowadza znaczące zmiany w sposobie waloryzacji emerytur. To nie jest zmiana małe, to zmiana, która dotknie każdego seniora w Polsce. Ale tutaj pojawia się problem. Wielu ludzi nie wie, że to się już dzieje. Niektórzy dowiadują się za późno, kiedy już jest za późno, żeby zaplanować swój budżet na następny rok. Czy ty wiedziałeś o tej zmianie? Jeśli nie, jesteś w dobrej grupie. Większość ludzi nie wie. Właśnie dlatego tutaj jesteśmy. Pozwól, że wyjaśnię, co dokładnie się zmienia. Waloryzacja emerytur to nie jest nic misteryjnego. To po prostu sposób, w jaki ZUS dostosowuje emerytury do tego, ile średnio zarabiają ludzie w kraju. Im wyższa średnia płaca, tym wyższa waloryzacja. To proste, prawda? Ale czekaj, bo teraz zmienia się formuła, według której to wszystko się liczy. Przez wiele lat wzrost emerytur uzależniany był od wzrostu wynagrodzeń i średniej długości życia. To była formuła znana nam doskonale, przewidywalna, uczciwa, zrozumiała, ale od grudnia wszystko się zmienia. Nowa waloryzacja będzie liczona na podstawie współczynnika określonego przez ministerstwo. Co to oznacza w praktyce? Oznacza to, że wzrost twoją emerytury nie będzie już taki automatyczny, będzie zależał od decyzji politycznych, od tego, co zdecyduje rząd, czy to dobrze, czy źle. Czekaj, zaraz wszystko się wyjaśni, bo jest tu coś, czego się nie spodziewasz. Pozwól mi pokazać ci konkretne liczby, bo liczby nie kłamią. Jeśli teraz dostajesz emeryturę w wysokości trzynaście tysięcy złotych miesięcznie, to przy dotychczasowej waloryzacji na przyszły rok mogłeś liczyć na wzrost około osiemnaście procent. osiemnaście procent to około dwa tysiące trzysta złotych więcej. To nie jest mało, to są pieniądze na leki, na prąd, na jedzenie. Ale teraz nowy współczynnik waloryzacji wynosi około piętnaście procent.
Tak, to wciąż wzrost, ale to już nie to samo. To około dziewiętnaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt złotych zamiast piętnaście tysięcy trzysta złotych różnica, siedemset pięćdziesiąt złotych mniej, siedemset pięćdziesiąt złotych mniej w kieszeni każdego miesiąca. I teraz pojawia się pytanie, które wszyscy zadajemy. Kto to uzasadnia? Kto mówi, że to jest sprawiedliwe? ZUS twierdzi, że to jest konieczne, ministerstwo mówi, że to jest sustainable, że system emerytalny musi być zrównoważony. Pracownicy administracji publicznej argumentują, że bez tego środka system się załamie za dwadzieścia lat. I wiesz co? Może mają rację. Ale problem polega na tym, że to my, emeryci, płacimy za ten system. My, którzy przez czterdzieści, czterdzieści pięć, czasem pięćdziesiąt lat pracowaliśmy i składaliśmy pieniądze. Teraz my ponosić musimy konsekwencje, ale czekaj. Jest coś, czego ZUS nie chce, abyś wiedział. Coś, co zmienia całą sytuację. Otóż oprócz waloryzacji, od grudnia przychodzą także dodatki dla wybranych emerytów, dodatkowe pieniądze dla tych, którzy ich potrzebują. Ale tutaj jest problem. Nie wszyscy o tym wiedzą, a procedura ubiegania się o nie jest skomplikowana. Trzeba złożyć wniosek, trzeba czekać w kolejce w urzędzie ZUS, trzeba pamiętać o wszystkich dokumentach. Wyobraź sobie pana Jarka, sześćdziesięcioośmioletniego emeryta z małego miasteczka. Pan Jarek przyszedł do biura ZUS z wnioskiem o dodatek, czekał dwie i pół godziny w kolejce. Siedział na drewnianej ławce, czytając gazetę sprzed miesiąca, którą musiał czytać komuś obok, bo zapomniał okularów. Kiedy wreszcie podszedł do okienka, pracownik powiedział mu, że brakuje mu dokumentu. Zaświadczenia o dochodach z trzynastu miesięcy wstecz. Pan Jarek załamał się. Wrócił do domu. Szukał dokumentów. Szukał przez tydzień. Znalazł dziewięć z dziesięciu. Wrócił do ZUS, czekał znowu. Tym razem zostały przyjęte. Siedem dni później przyszło potwierdzenie, że dostanie dodatek. osiemset złotych miesięcznie. osiemset złotych, których przed wnioskiem nie miał. Czy to zmienił jego życie? Nieznacznie. Ale każdy złoty liczy się wtedy, kiedy trzeba wybrać między mięsem a olejem do gotowania. Historia pana Jarka to historia wielu seniorów w Polsce. I właśnie o tych dodatkach chcę ci dzisiaj powiedzieć, bo to jest coś, czego możesz nie wiedzieć, ale co może zmienić twoją sytuację finansową od grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Emeryci, którzy spełniają określone kryteria dochodowe, mogą ubiegać się o dodatkowe świadczenie solidarnościowe. Kto może się ubiegać? Ci, których emerytury lub emerytury razem z rentami nie przekraczają osiemnaście tysięcy złotych brutto. To jest próg. Jeśli jesteś poniżej tego progu, możesz dostać dodatek. Dodatek wynosi minimalne pięćset złotych i maksymalnie tysiąc dwieście złotych, zależnie od sytuacji.
tysiąc dwieście złotych. To są pieniądze, które mogą zmienić twoje możliwości. Ale nie ma tego za darmo. Są warunki. Po pierwsze, musisz być obywatelem Polski. Po drugie, musisz mieć stały pobyt na terenie Polski. Po trzecie, musisz złożyć wniosek do ZUS. To nie będzie automatyczne. To nie będzie takie proste. Musisz pamiętać o dacie. Wnioski przyjmowane są od pierwszego grudnia do trzydziestego kwietnia każdego roku. Zatem, jeśli chcesz tego dodatku, musisz złożyć wniosek od grudnia do kwietnia. Jeśli czekasz dłużej, będziesz musiał czekać do przyszłego roku. To jest ważne, zapamiętaj tę datę. Od grudnia do kwietnia. I tutaj pojawia się zwrot akcji, którym zaskakuje wielu ludzi. To świadczenie solidarnościowe, o którym mówię, to nie jest coś nowego, to jest rozszerzenie czegoś, co już istniało, ale forma się zmienia. Wcześniej był system dodatków i świadczeń rozproszonych. Teraz ZUS centralizuje wszystko. Jeden dodatek, jeden wniosek, jedna procedura. Czy to dobrze? Tak, bo jest prostsza procedura. Czy to źle? Nie, bo wszyscy mogą skorzystać na tych samych warunkach. Brak dyskryminacji. Teraz chcę powiedzieć Ci coś bardzo ważnego. Jeśli już dostajesz emeryturę poniżej osiemnastu tysięcy złotych brutto, to zmiana w waloryzacji może być dla Ciebie zmiękczana właśnie tym dodatkowym świadczeniem. Innymi słowy, ZUS próbuje Ci zabrać lewą ręką, ale daje Ci prawą. Czy to równanie się sprawdza? Dla wielu osób tak, dla innych może nie. To zależy od Twoich konkretnych liczb, od Twojej konkretnej sytuacji. Dlatego właśnie musisz to sprawdzić osobiście. Musisz wiedzieć, ile dokładnie będziesz miał. Jak to zrobić? Wejdź na stronę ZUS, zon zus kropka p l. Tam znajdziesz kalkulator waloryzacji. Wpisujesz swoją obecną emeryturę i kalkulator pokazuje Ci, ile będziesz miał od grudnia. To zajmie Ci pięć minut. pięć minut, które mogą zmienić Twoje plany na przyszły rok. Jeśli rezultat Ci się nie podoba, jeśli czujesz, że masz prawo do dodatku, przygotuj dokumenty i złóż wniosek, nie czekaj. Im szybciej to zrobisz, tym szybciej będziesz miał pieniądze na koncie. Ale wiesz, co jest najważniejsze? To, że ty wiesz. Ty, który oglądasz ten film, wiesz teraz, twoi sąsiedzi mogą nie wiedzieć, twoja siostra może nie wiedzieć, ale ty wiesz, ty masz prawo, ty możesz się przygotować, ty możesz zaplanować swój budżet na grudzień, na styczeń, na wszystkie miesiące przyszłego roku. To jest moc, to jest informacja. Rzeczywistość jest taka. System emerytalny się zmienia. Nie możemy tego zmienić, ale możemy zrobić wszystko, co w naszej mocy, aby wycisnąć z niego maksimum dla siebie.
Możemy wiedzieć o zmianach, możemy wiedzieć o dodatkach, możemy wiedzieć o procedurach, możemy być sprytni, możemy być przygotowani. Zatem co teraz robisz? Po pierwsze, sprawdzisz swoją emeryturę na kalkulatorze ZUS. Po drugie, sprawdzisz, czy kwalifikujesz się do świadczenia solidarnościowego. Po trzecie, jeśli się kwalifikujesz, przygotowujesz dokumenty i składasz wniosek między grudnia a kwietnia. Proste. Jasne, możliwe do zrobienia. Jeśli ten film Ci pomógł, jeśli teraz czujesz się pewniej w temacie zmian emerytur, to poproszę Cię o jedno, o kliknięcie przycisku subskrypcji. Każdy miesiąc przygotowuję nowe materiały o ZUS, o emeryturach, o zmianach, które Cię dotyczą. Każdy miesiąc coś się zmienia i ja jestem tutaj, aby wyjaśnić Ci te zmiany w prosty, zrozumiały sposób. Nie będziesz się gubić, nie będziesz się martwić, będziesz wiedzieć. Dziękuję, że mnie wysłuchałeś. Bądź bezpieczny, bądź mądry i pamiętaj, twoja emerytura, twoje świadczenia to są twoje pieniądze, nikt ich tak nie będzie chronić, jak ty sam. Do zobaczenia w następnym filmie.